Cześć wszystkim, Wilgotny Gupik z tej strony. W tym filmie, jak już możecie się domyśleć po załączonym kadrze, będzie o patyczakach. Ja już wam te patyczaki tyle razy obiecuję i tyle razy <laughs> zwlekam. Także ci, co czekali, co chcieli, to się właśnie teraz doczekali. Także dzisiaj film głównie o patyczakach. Ale zanim jeszcze przejdziemy już do tematu samych patyczaków, pokazywania ich i omówienia, co nam się u nich dzieje, to jeden użytkownik pisał w komentarzach pod moim ostatnim filmem, żebym go pozdrowił, więc teraz idziemy do pozdrowienia właśnie tego użytkownika, po czym standardowo wracamy i omawiamy już patyczaki, więc chwilowo przenosimy kadr na pozdrowienie tego użytkownika. A więc ten użytkownik to domowa hodowla ryb akwariowych w Grudziądzu Przemek. Napisał, a mię pozdrowisz, więc pozdrawiam, pozdrawiam i powodzenia w hodowli życzę dla tego użytkownika, jak i dla was wszystkich, którzy oglądają mój kanał. Więc powróćmy już do patyczaków. Tak więc, mamy moje największe terrarium z patyczakami i tak, tu siedzi sobie jedna z moich ostatnich dorosłych, dużych, już mogę powiedzieć starych samic. Tam może widać jednego maluszka, który sobie tam siedzi. I to jest no, cała zawartość dużego terrarium z dorosłymi samicami, których było dużo, no została jedna, ale starość na nich przyszła. Jeszcze mogę wam pokazać to, co wam za chwilę pokażę. A właściwie może teraz wam pokażę i no sobie to tu przygotuję. Starość, nie radość, mieszkanka tego dużego terrarium. No niestety martwa, ale zasłużona. Patyczaki dorosłe około roku żyją, no i po tym około roku właśnie no widzimy, niestety nie żyje, także dożyła wieku, w którym już spokojnie mogła zakończyć kadencję. Więc to jest cała zawartość mojego największego terrarium z patyczakami. Idziemy teraz do kolejnego. Mamy terrarium jedno z moich dwóch z mniejszymi sztukami, dzieciakami tych dorosłych samic, które umarły. Także zobaczmy. No tu mamy maluchy. Jest ich tutaj dosyć sporo. Ale żyją fajnie, cieszą mnie, rosną. Przepraszam w ogóle, że jest tak ciemno, ale wieczór to jest jedyna pora, jeśli jakikolwiek film będzie się pojawiał, bo nie mam czasu wcześniej, więc no wybaczcie to ciemne światło. Naprawdę lepiej się nagrywa do światła dziennego i ja o tym wiem. No, także tu mamy tak. Jeszcze jedno wam pokażę terrarium, bo mam. Chcieli potwierdzenie, że patyczaki się najintensywniej mnożą z owadów, jakie do tej pory hodowałem. Proszę.
Proszę bardzo. No i co wy na to? Co mi na to powiecie? Bo ja osobiście nie wiem, jak mam to skomentować. Obłęd totalny. To jest sama pokrywka, słuchajcie. Tu macie terrarium. No i co wy mi na to powiecie? Bo ja osobiście nie wiem, jak mam to skomentować. I słuchajcie, to jest terrarium na nich za małe. Ja o tym wiem. I skoro tu mi się zwalnia po samicach, to miałem plan, żeby do tego te małe przełożyć. Myślę, że to będzie spoko opcja. No. Także o patyczakach to tyle, bo ja muszę tutaj je łapać, bo mi się zaraz rozejdą, więc no. Jeszcze wam coś za moment pokażę. Już kończąc ten film, powiem wam, że Lasiodora, mój ptasznik, mieszka na razie tutaj, a że rośnie już coraz większy, masywniejszy, zakupiłem mu ten pojemnik. I napiszcie mi, czy chcielibyście być może film, jeżeli uda mi się zrealizować, jak ja aranżuję ten pojemnik z aranżacji tego pojemnika nowego. No, więc dla Lasiodory Parahybany. Więc do usłyszenia w kolejnym filmie i cześć.